Cześć, tu Margo, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Vlogmasu. Mamy dzisiaj 5 grudnia. Dzisiaj postanowiłam się z Wami podzielić 5 sposobami na to, żeby poczuć szybciej magię i ten aromat świąt. Mój piąty sposób na to, żeby poczuć, że święta są już tuż, tuż, to zapachy. Nie ma nic przyjemniejszego i napędzającego taką świąteczną atmosferę, jak świece, kadzidełka, wszelkiego rodzaju pachnidełka, czy chociażby balsamy do ciała, które pachną jak właśnie pomarańcza z goździkiem, albo cynamon, albo piernikowy ludek. Ojejku, jak ja kocham te zapachy. Tak samo świece, cynamonowa, o zapachu choinki, czy chociażby sosnowego lasu. Tak cudownie wpędza w nas niesamowity nastrój świąteczny, że to jest fantastyczna rzecz. Dlatego warto się zaopatrzyć w nawet mniejsze takie świeczuszki typu tea light, żeby móc sobie na przykład rozstawić w jakimś miejscu i zapalić od czasu do czasu. Czwarty sposób to oczywiście jedzenie. Słuchajcie, ja mam tak, że od 1 grudnia ja mogłabym nie jeść nic innego jak pierogi, uszka i barszcz czerwony. No, czasami tam jeszcze zmieszę czekoladę na gorąco albo jakąś herbatę zimową. Ale tak, jedzenie jest najprzyjemniejszą częścią naszego życia i powinniśmy z tego czerpać jak największą radość. Dlatego raz na jakiś czas, co 3 dni, można sobie wypić taki cieplutki barszczyk, nawet z torebki, słuchajcie, nic to nie przeszkadza. Ważne, żeby poczuć się tak, jak w ten najpiękniejszy dzień w roku, czyli w Wigilię, zapijając się barszczem. Pod numerem 3, jeśli chodzi o sposoby na świąteczny nastrój, to są oczywiście wszelkiego rodzaju filmy i książki, których akcja rozgrywa się w zimę w okresie świąt Bożego Narodzenia. Mam tu m.in. na myśli wigilijną opowieść Dickensa, czy na przykład baśnie Andersena, Królowa Śniegu, bądź na przykład Choinka. A z takich filmów to na przykład wszelkie adaptacje właśnie wspomnianej wcześniej opowieści wigilijnej, czy na przykład jakieś właśnie, nie wiem, chociażby Disney i Kraina Lodu, na przykład. Numer 2. Kiedy nagrywam ten odcinek, jest jeszcze listopad, a ja już słucham playlisty świątecznej. Santa Claus is Coming to Town, jest taki dzień, czy choćby Święta, Święta Lady Pank, czy na przykład właśnie piosenki typu A kto wie, desu. Na pewno je znacie, na pewno lubicie. Warto sobie już puszczać od samego początku grudnia taką playlistę, żeby poczuć bardziej tę magię świąt. Muzyka fantastycznie wszystko załatwia. I numer 1, jak sprawić, żeby poczuć szybciej magię świąt? Dekoracje. Słuchajcie, dekoracje na przykład taka, czy bombki, światełka, zabawne dekoracje, na przykład właśnie lampion w kształcie Mikołaja. To wszystko fantastycznie wpływa. No i jest jeszcze sposób numer 0, czyli połączenie wszystkich wyżej wspomnianych spraw w jedno. Czyli zrobić sobie taki jeden dzień, gdzie dekorujemy pokój, zapalamy świeczki, przyrządzamy swoje ulubione jedzenie, napoje, puszczamy muzykę, a gdzieś tam w oddali, gdzieś tam jeszcze w telewizorze bądź na laptopie gra film świąteczny. No po prostu to jest takie kombo, że już sama się cieszę na myśl, że coś takiego będzie grane. Naprawdę. I tak to było 5 sposobów na to, żeby wprawić się w świąteczny nastrój. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górze, zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek. Tak, dzwoneczek jest bardzo ważny, bo przypomina Wam o najnowszym filmie, który jest już na kanale. Więc warto go kliknąć już zawczasu. A wiadomo, kciuki i subskrypcje są motywacją dla mnie w tym okresie i będzie mi bardzo miło, jeśli Was będzie tutaj coraz więcej. Miło będziemy razem spędzać czas i słuchajcie, przyszykowałam dla Was mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo atrakcji na ten świąteczny czas. Z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie. Czekajcie tylko na odpowiedni moment. Ja się z Wami żegnam i pozdrawiam. Pa!